Taki lżejszy temat pod tytułem Czy Instytut Pamięci Narodowej jest instytucją faszystowską? Taki lekki temat. Słuchajcie, yy, zwróćcie uwagę, że na przykład Adolf i Mussolini, oni, mm, wiadomo, że element rasistowski był rozbudowany bardziej u Adolfa, ale więc to nie jest do końca ta sama ideologia, ale jeżeli tak troszeczkę uprościmy, to Mussolini i Adolf obaj mówili o strasznej krzywdzie, jaka się dokonała na ich narodach, prawda? Krzywda, jaka się dokonała na ich narodach. Mm. Już kiedyś był jeden materiał o I P N. Ta obsesja na punkcie krzywdy, na punkcie te, te, tego narodu jest cechą rewanży, rewanżystowskich właśnie reżimów. To znaczy my Polacy cierpieliśmy, to teraz nam się wszystko należy. To jest cecha trochę jakby faszystowska. To jest ten problem. To znaczy, to nie chodzi nawet <clears throat> o to, że jak mówił Antoni Dudek w ramach swoich nowych porachunków, się zdecydował pójść na zwarcie z Nowogrodzkim Karolem i wytknąć mu to, że za Karola Nawrockiego nie przyjęto sprawozdań finansowych I P N u, czyli pewnie jakieś transfery były nie takie jak trzeba, dlatego że jest dziewięciu dyrektorów chyba tego I P N u, taka komisja dyrektorów i tam dwóch tylko nie jest powiązana z PiS-em, a siedmiu jest. I ci dwaj, którzy nie są powiązani z PiS-em, nie byli zachwyceni, mówiąc delikatnie, i Dudek podał ich nazwiska, z tym jak pisowczyk, którym jest Nawrocki, chociaż udaje bezpartyjnego oczywiście, jak pisowiec zarządza tą instytucją. A gdyby nie to, że Senat Rzeczpospolitej był opanowany przez przeciwników PiSu, to wszystkich dziewięciu byłoby pisowcami. Tu nie chodzi o to, że I P N jest pisowski, a PiS ma takie trochę poglądy sarmatofaszystowskie, to znaczy <clears throat> idealizuje bandycki ustrój Rzeczpospolitej obojga narodów i bandycką rolę szlachty i rasistowskiej szlachty, która uważała, że pochodzi od Sarmatów, podczas gdy chłopi i mieszczanie pochodzili zupełnie z innego narodu, dużo gorszego. Więc rasistowski, bandycki ustrój na czele z Andrzejem Nowakiem, PiS stara się oczywiście tutaj wygładzać, to już jest trochę faszy.
Dodatkowo PiS ma takie przekonanie, że Polska powinna być i jest w stanie być imperium, a nawet trochę jest. Gdyby tylko nie ten Tusk i te Niemcy tam, to, to na pewno byśmy byli. To też jest trochę faszy. Ale tu mi chodzi trochę o coś innego. Nie chodzi o dominację PiSu w tej instytucji, tylko o to, jak on jest założony. Nam się wmówiło, że jest coś takiego jak zbrodnie przeciwko narodowi polskiemu, które powinny być, um, które powinny być um, oceniane i badane w oderwaniu od zbrodni na innych narodach. I e, moim zdaniem nie powinno tak być. Powinno być się badać zbrodnie drugiej wojny światowej albo zbrodnie hitleryzmu i alinizmu. Tak powinno się to robić. Tak powinno się to robić. Czyli zbrodnie na terenie Polski, ale nie przeciwko narodowi polskiemu, bo co to jest naród polski? To nie jest takie prosta sprawa nawet, co to jest. Ważne jest natomiast, że rozumiem, że ta instytucja nie pochyli się nad na przykład rozwaleniem z karabinu maszynowego pięćdziesięciu Łotyszy przy jakiejś tam okazji, przez Rosjan na terenie Polski. A przecież takie rzeczy miały miejsce. No bo to nie jest zbrodnia przeciwko narodowi polskiemu. To jest zbrodnia na terenie Polski dzisiejszej, a to nie jest zbrodnia przeciwko narodowi polskiemu. Pff. Trochę dziwne, prawda? Myśmy się przyzwyczaili do tego, nie mówiąc już o tym, że polski naród też popełniał zbrodnie. Ludzie mówiący po polsku zabijali innych. Nie chodzi tylko o Jedwabne. Takich rzeczy było więcej. Um, wydawanie Niemców przez szmalcowników przecież, wydawanie Niemcom Ydów, tak? Szmalcownicy to robili przecież. Um, kolaboracja nie była zorganizowana, ale była masowa. Nie była zorganizowana, bo Adolf nie był nią zainteresowany. To dlatego, nie dlatego, że Polacy są święci. Więc nie ma tutaj jakby pola do zajmowania się innymi ciekawymi rzeczami, gdzie Polacy niekoniecznie jako ofiary są. Ale to nawet nie jest najdziwniejsze. Wiecie, co jest najdziwniejsze? Ja mam takie wrażenie, że to jest kopiowanie instytucji, które dotyczą <clears throat> hologramu <clears throat> Inkaustu. Hologram Inkaust na, na, na ludziach narodu ydowskiego. Yy, yy, Niszczenie Żydów przez nazistów to było coś zupełnie nieporównywalnego od niszczenia Polaków przez nazistów. Na każdym poziomie to jest trochę coś innego. Owszem, śmierć to śmierć, ale to nie jest to samo. Dwie rzeczy są bardzo różne. Po pierwsze, Niemcy byli bardzo nieprzejednani w kwestii Żydów. Uważali ich za wroga rasowego. Polaków uważali za gorszych od siebie, ale mających dla nich pracować. Polaków by zginęło w czasie drugiej wojny światowej, słowiańskich Polaków, obywateli słowiańskiego, etniczności słowiańskiej o polskich paszportach i, on, i, i, i dowodach osobistych, oni by nie zginęli w takiej liczbie, gdyby Niemcom służyli i się nie wychylali. Po prostu. To, że działało A K, bataliony chłopskie i inni, to spowodowało, że Polaków, słowiańskich Polaków zginęło więcej. I ja nie mówię, że nie trzeba było się Niemcom stawiać, tylko może trzeba było trochę kalkulować. Tutaj jest jedyna rzecz, w której Piotr Zychowicz ma trochę racji, że trzeba było kalkulować, tak jak Czesi. Że jeżeli był taki Reinhard Heydrich, który mordował tylu Czechów, że gorzej być nie mogło, to trzeba Heydricha powstrzymać. Natomiast jeżeli był Konstantin von Neurath i nie było tak źle, to nie należało tego zmienić, bo może być gorzej. U nas nie było takiej kalkulacji i nie jest to wina aliantów zachodnich, jak lubimy myśleć, tylko to jest wina nasza. Natomiast y, to nie jest jedyna różnica, czyli Polacy nie byli do wytrzebienia. Tak? Oni mieli być, mieli służyć Niemcom w Lebensraumie, ale mieli być. I, um, i, i, taka, i taka jest różnica. Więc jeżeli um, na przykład um, Niemcy prześladują Żydów, to to jest sytuacja taka kompletnie, która się może skończyć tylko w jeden sposób. Tak? Chyba że ktoś tego Żyda uratuje, no i oby go nie uratował szmalcownik, który potem go wyda, tak? Tylko nie uratował. Tylko uratował naprawdę człowiek, który jest dobrym człowiekiem i nie chciał wydać tego Żyda. Tak? Na przykład niektóre kościoły nawet przybierały małych Żydków za ministrantów, żeby oni przetrwali wojnę, tak? Uczyli ich żegnać się i, i, i tak dalej, no bo no. Także Sytuacja kompletnie graniczna, tak? No nie, nie ma tu. Natomiast Polak ginął wtedy, kiedy się Niemcowi postawił, albo mu coś utrudnił, albo go wkurwił. Na przykład zwykły oficer niemiecki, jeżeli w kłótni na chodniku zdenerwował go jakiś Polak, to mógł tego Polaka zastrzelić i raczej nie miał z tego powodu nieprzyjemności, chociaż niekoniecznie, bo to różnie bywało, różnie przełożeni na takie coś reagowali. Tak? Natomiast e, niektórzy niemieccy oficerowie mówili, że nie możemy się tu zachowywać jak w kolonii afrykańskiej. Takie było mówienie, nie? Że bez przesady, to jest też jakaś tam Europa, tak? Polska. Takie było myślenie. A niektórzy uważali, że Polacy to wrogowie i mniej Polaków. Ale nie, że w ogóle ma ich nie być. A o Żydach tak właśnie było, tak? Była nieprzejednane. Uważano ich za podstępnego, bardzo złego wroga, którego lepiej, żeby nie było. No i skoro tak, no to ta sytuacja jest nieporównywalna. Nieporównywalna. Kolejna rzecz to jest... Ktoś tu nieźle od, odpłynął, mówiąc, że Kościół katolicki został założony przez Żydów. Dobra, dobra, głupot proszę nie pisać. Natomiast e, e, słuchajcie, generalnie sprawa jest taka, proszę mi tutaj nie spamować. Sytuacja jest taka, że sytuacja jest taka, że yy, oczywiście, że do dwudziestego drugiego czerwca żaden Niemiec nie zabił Rosjanina, no chyba że w Hiszpanii podczas wojny domowej. Ktoś z Legionu Kondor mógł zbombardować czołg rosyjski walczący po stronie republikańskiej Hiszpanii. To myślę, że jednak ktoś na wojnie zabił Rosjanina wcześniej. W każdym razie, ale nie na drugiej wojnie światowej. W każdym razie sytuacja jest taka, że sytuacja Żydów jest inna i sytuacja Żydów jest inna jeszcze z innego powodu. W czasie drugiej wojny światowej nie było czegoś takiego jak państwo idowskie. Po prostu nie było. W związku z tym niezbędne są instytucje ścigania czy badania zbrodni na Idach w różnych państwach Europy. Tak? I one muszą być wyodrębnione, bo Idzi byli społecznością w pewnym sensie międzynarodową, która próbowała się ratować. Uciekali do Szwajcarii, uciekali z Niemiec do Francji, potem wpadli z deszczu pod rynnę, bo jeżeli nie mieli francuskiego paszportu, to Vichy ich wydało. Jeżeli mieli francuski paszport, to ich nie wydało. Traktowało ich jak... W każdym kraju było trochę inaczej. Węgierscy Faszyści wydawa- wszystkich Horthy wydał wszystkich Niemcom. A na przykład Tiso nawet robił problemy, ale sam ich na własną rękę. Więc, więc to jest połączone, oni wszyscy migrują. To są tysiące i tysiące ludzi migrujących po całej Europie. Muszą być instytucje, które się badają tylko to, bo to jest skomplikowany problem sam w sobie. Badanie zbrodni na narodzie polskim nie jest skomplikowane. Zbrodnia na narodzie polskim była u nas. Nie ma powodu według kryteriów etnicznych, raczej zbrodni w Polsce. To by była instytucja, która byłaby zrozumiała. Sam fakt, że przeznaczono odrębną instytucję do badania zbrodni na narodzie polskim w Polsce, czyli wzięto kryterium, jakby chodziło o jakąś międzynarodową sprawę i, i trzeba było wszystkie siły i środki zaangażować do szukania po całej Europie tego wszystkiego. No nie, nie trzeba. Jest kryterium geograficzne, no wystarczy. Wystarczy zbrodni w Polsce. To mi wygląda nie na normalną instytucję, nie mówiąc już o tym, że I P N był zbrodni przeciwko narodowi polskiemu, to też było po to, żeby stworzyć instytucję, która miała służyć do rozliczeń na postkomunistach, utrudnić postkomunistom zachowanie wpływów albo dojście do władzy jako S L D. Oczywiście to też. Ale poza tym to I P N wydaje mi się bardzo przykrą rzeczą, to znaczy wydaje mi się po prostu objawem, objawem zazdrości Polaków o hologram Inkaust. Polacy chcieliby móc tak narzekać jak Ydzi na wojnę, a nie mogą, bo ich zagrożenie nie było tak wielkie jak Ydów, bo ich sprawa nie jest tak międzynarodowa jak sprawa Ydów, którzy uciekali po całym kontynencie i dalej. Polacy po prostu zazdroszczą Ydom cierpienia. Chcieliby mieć na nie monopol albo się bardziej rozepchnąć obok, co uważam, że to jest dosyć żałosne. Ale tak to wygląda. To jest tak samo jak niektórzy działacze południa Stanów Zjednoczonych, czarnoskórzy, też nie, nie lubią Ydów, bo nie mogą tyle zrobić konferencji o niewolnictwie i o walce o prawa obywatelskie dla czarnych, bo ciągle ci Ydzi monopolizują przekaz za pomocą z tym swoim cierpieniem. Co to jest? Prawda? A my też cierpieliśmy. Jest to jakaś forma licytowania się, kto bardziej ucierpiał. To jest rzecz wyjątkowo niegodna, płaska, niska i niemoralna. Dziękuję za uwagę.
I jak najbardziej trochę aszy, bo właśnie Adolf zawsze też mówił, że wszyscy Niemcy tak cierpieli, ten cios w plecy i, i Włosi u Mussoliniego też tak cierpieli. No właśnie. A inni nie cierpieli, nie? Francuzi nie cierpieli podczas pierwszej wojny światowej. Brytyjczycy nie cierpieli, Rosjanie nie cierpieli, nie? Podczas pierwszej wojny światowej. No właśnie.